Pani Wiśniewska, jedna minuta.
Prawo do edukacji. Dlatego naszym wspólnym wyzwaniem powinna być troska o wartościową edukację. O edukację, która nie tylko wychowuje, ale kształtuje charaktery, wzmacnia i buduje poczucie własnej wartości, przygotowuje do dorosłego życia. Niestety coraz częściej do szkół sączona jest ideologia LGBT, która dezorientuje. Powiem więcej, tęczowi edukatorzy robią dzieciom wodę z mózgu, zaprzeczając oczywistym faktom, jakim są dwie płcie. Dzieciom wmawia się, że mogą łatwo i dowolnie wybierać swoją tożsamość płciową, jakby to była zabawa. Propagowanie tranzycji u dzieci jest szaleństwem. Dlatego mówię stanowcze nie dla deprawacji i seksualizacji dzieci. Mówię stanowcze tak dla wartościowej edukacji. Pamiętajmy, inwestycja w wartościową edukację jest inwestycją w najlepszą przyszłość Europy i świata. Dziękuję.